Wiecie co? Dzisiaj trochę chory jestem, trudno mi się oddycha, ale i tak zrobimy ten trening. Zaczniemy od wznosów bokiem, później porobimy jakieś wyciskania na barki, tak jak zwykle. Postaram się porobić sety do odciny właśnie na wyciskanie na barki, czy jak to tam się nazywało. Chciałem zrobić jakoś tak 3-4 sety, ale zobaczymy zresztą. Jeszcze jutro możliwe, że będziemy w stanie pójść na siłownię na kilka godzin. No i z tego, że jutro mamy nogi, to na siłowni będziemy trenować nogi. Chociaż tyle, bo nie mam zakwasów dużych, że powinno być dobrze, żeby właśnie trenować nogi na siłowni, bo dawno tam nie byłem. Ostatni raz to byłem chyba tydzień temu na godzinę, półtorej godziny, także to nie było zbyt dużo czasu, żeby nagrać i zrobić dość dużo. A dobra. Będziemy lecieć do pierwszego seta. Dobra, rozgrzejemy się tym ciężarem i później porobimy jakiś większy ciężar, może 15 kg, coś takiego na wznosy. Dobra. Teraz na normalny set weźmiemy ten na ten. Dobra, mamy 2, 4 talerze właściwie, którymi będziemy robili te wznosy. Zrobimy 3 sety na początek. Dobra, skończyliśmy. Teraz drugi set zrobimy taki sam jak ten, z tymi czteroma talerzami. I po każdym z tych setów będziemy rzucali po prostu do tych dwóch talerzy. Czyli te dziesiątki po prostu będziemy brali. Zrobimy jeszcze tak dwa sety i możemy iść na ten, porobić barki sztangą w końcu. Dobra.
Robimy jeszcze dwa albo trzy sety tego. Może jakiś cięższy ciężar weźmiemy, bo ten jest trochę lekki. Ile to jest? Czekaj, 40 kilo. Byśmy mogli wziąć jakoś tak 50. Przydałoby się. Dobra, weźmiemy teraz większy ciężar. Później to zmniejszymy do... Zrzucimy po prostu kilka talerzy, jak już nie będziemy mogli tego podnieść. Dobra. Dobra, teraz zrobimy węższy chwyt, dlatego że ten szeroki, nie wiem, jakoś mi nie pasuje po prostu.
Dobra, teraz zrobimy jeszcze węższy chwyt, dlatego że ten był bardzo dobry, tylko chciałem spróbować po prostu węższy jeszcze, no bo wiadomo, różne chwyty będziemy robili. Warto używać wszystkich, a nie tylko jeden albo dwa. Zrobimy ten set, a wąskim chwytem, najwęższym jaki jest właściwie możliwy, dlatego że, nie wiem, jakoś mi to pasuje po prostu bardziej niż zwykły i taki szeroki chwyt. Dobra. Ostatni set. Dobra, weźmy się za te wznosy bokiem. Tylko zamiast tych piętnastek to weźmiemy po prostu lżejszy ciężar. Dziesiątkę albo nawet piątkę. Zrobimy jeden set, później możemy zmniejszyć chyba do piątki. Potem jak już zaliczymy ten upadek mięśniowy. I tak zrobimy dwa sety. I później coś wymyślę. Jeszcze nawet nie wiem, co będziemy robili.
Dobra. Teraz lecimy na górę. Sprawdzimy po prostu, jak wyglądamy, i później przyjdziemy i więcej porobimy. A porobimy jeszcze pompki na pewno na jakimś podwyższeniu czy coś, żeby te barki bardziej dobić. Dobra.
Idzie tam, idzie cała do samego dołu. Dobra, idzie, idzie, idzie. Jak psa po życie.
Co?
Patrz, jak słucha. Musiałbym do Krzyśka zadzwonić. Jeszcze mu mama ten później. Ale jechać taki czas.
Dobra, będziemy już kończyć. No i tak, widzimy się w następnym treningu.